Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Kolejny dzień, kolejne zbiórki, nie tylko. Chciałem Was serdecznie pozdrowić, podziękować i zapraszać do subskrybowania, komentowania, lajkowania i miłego oglądania. A dzisiaj sponsorem jestem tego odcinka ja i dziś sponsorem odcinka jest taki jeszcze stary monitor L G. L G, L G. Zobaczymy, co w środku będzie. A teraz chlub starbucksowy rowerowy dziób. <laughs> Na zdrówko wasze i waszych rodzin. Ach, chlub, kochani. Zajebiste. Czyli zarąbiste. Odkładamy. Jedziemy z koksem. Spróbujemy to zdemontować jakoś. Mhm. Mhm. Muszę sobie patrzeć, kupić, yy, zbierać w przyszłym roku i poszukać większej baterii do wkrętareczki, bo jest tylko półtora. Chciałem większą. Taką już większą można za pięćset złotych kupić. Dobra, bez mniej gadania robota. Praca czeka. I co? Co my tu mamy? Tu są jakieś śrubki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Długopisik fajny, słodki. <laughs> Ja lubię takie rzeczy różne, więc to jest mój świat. Ja lubię takie rzeczy. Mhm. Dobra. Co my tu będziemy mieli? W tym moim pacjencie. Widzę, są te zapinki. Wiadomo, że z takich rzeczy to jest dużo plastików, ale czasem wolę sobie taki monitorek rozebrać niż coś takiego, co jest więcej plastiku, a czasem jest tylko drobnica w środku. Ale ja rozbieram wszystko. W tym roku miałbym rozebrał kilkanaście telewizorów, ale stwierdziłem, że w którymś tam filmiku, co było przedtem, że była zbiórka plastik do plastiku i zbierali w szczytnym szczel, cel szczytny był, więc wolałem się podzielić.
Co my tu, moi drodzy, jeszcze mamy? Gdzieś coś znowu trzyma. Mhm. Mi się wydaje, że chyba tu gdzieś coś. Zobaczcie, jaki kurz. Zobaczcie, jaki kurz w te. Zobaczcie, jak to wszystko w środku się zbiera. Ach, plastiki to pójdą do, do utylizacji, jak zawsze. I tak dobrze, że, że poszły. Plastyczki idą do plasticzków, żeby do... Zobaczcie, jaki straszny kurz. <clears throat> Dobra. L G, L G. Dobra, tu mamy... Hmm. Tu są te, jak zwykle, te słynne. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm. Kurczę. Czasem to się fajnie odkręca, a czasem się... Dobra, zobaczymy, może jakoś to się wyrwiedzamy.
Jakieś płytki. Tu mamy płytkę żółtą, zieloną do klasy C chyba. Nie. Klasy, nie wiem. Klasy C, no. Klasy C widzę. Klasy B płytkę. Mamy złomik. Na razie na po boczku, na boczku. Dobra. I mamy takie rzeczy. Super. Cieszę się. Zawsze coś. To są śruby, czy już nie? Kolejny metalek, złomik. A co? Kolejny metaluś.
Palek. To wiadomo. To jest do utylizacji. <coughs> Niektóre sobie zostawię, bo to się coś jak będzie malować, takie do... Czy coś rozbierać, to te... O, dobra. Zobaczcie. Jak się trzyma dziwnie. A już zaraz będzie moje. Jak już. O, kolejny złomik. To na boku. Trzeba rozebrać, zaś nie dotąd. Kolejna taka płyta od monitora. <laughs> O, to zostawię, bo czasem to się może przydać. Plastyczek do utylizacji. Tam gdzie trzeba. No nie wiem jak to jest, nie patrzę, zapomniałem patrzeć ile to kosztuje. Ten, ten na razie zostawię na boku. Trochę złomiku. Plastiku wiadomo. Plastiku było jak najmniej zawsze w takich. Robimy teraz podsumowanie. Ile co rozebrałem, ile było z tego. Czekajcie, bo się gdzieś.
Złomiku. To jest złomik. <clears throat> Płytka leci sobie. Nie chcę być zważona. Ale tak nie może być. O, weszło. Dużo tego pewnie nie będzie. Ale gram do grama. Do kilograma i będzie parę grosików. O, jeden kilo siedemset osiemdziesiąt dwa gramy. Liczmy po osiemdziesiąt grosików. Złoty czterdzieści trzy już wpada. Superaście. Ja się z tego cieszę. Złomiczek na boczku. Teraz tak. Eee, to są żółto-bro-, nie. Eee, żółto-brązowe, zielone, nie wiem jak to liczyć. Nie wiem jak to liczyć, ale dobra, policzymy normalnie. Po, nie wiem, po, po pięć trzydzieści jest na elektropace. Złoty czterdzieści trzy wpada, już jest dwa osiemdziesiąt sześć. I tu jest taka zielona. Zieloniusia. Piękna zielona. Zielonej mamy trzydzieści dwa gramy, a zielona cała jest po jedenaście złociszy, czyli trzydzieści pięć groszy. trzy dwadzieścia jeden wpada, ale nie wiem. A, dokładnie trzy dwadzieścia jeden. No i to, to są inaczej liczone. Więc tak na razie zrobimy. No, czyli trzy dwadzieścia jeden ile wpada. Czyli jest niezły wynik, chyba pomyliłem jakiś ten, a tam jest ten. Ta waga też tak się działa jak działa. I tak rozebraliśmy monitor G był złom, płytki brązowo-zielone i zielone. I co jeszcze? Trochę złomiku, troszkę plastiku, to wiadomo, że to tam zawsze przy tym się znajdzie. I co? Do następnego, koleżanko i kolego. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, udostępniania, łapki w górę. Trzymajcie się, do następnego.